Cześć, dzień dobry, witaj. Witaj w kolejnym odcinku podcastu o wpływie wielkich cykli przyrody na nasze życie i o praktycznym wykorzystaniu energii, które są nam w danym czasie dostępne. Znajdujemy się teraz w okresie pomiędzy pełnią w Pannie a nowiem w Baranie. I ten nów w Baranie tak naprawdę rozpoczyna nam nowy cykl w roku astrologicznym, gdzie kolejne nowie będą przechodziły przez poszczególne znaki zodiaku. Ten nowy rok astrologiczny zaczął nam się 21 marca, w momencie, kiedy Słońce weszło w znak Barana, a teraz będziemy mieć Księżyc w Baranie na nowiu. I tak jak poprzednio chciałam zwrócić uwagę na to przejście, na tą oś pomiędzy Panną a Baranem. Czyli tak jak poprzednio omawialiśmy poszczególne przejścia, tak? Każde jest specyficzne i powtarza się tylko raz w ciągu roku, więc teraz mamy właśnie taki układ. I cóż on nam mówi? Jaka to energia dociera do nas w tym czasie? Nów będzie 1 kwietnia, więc już tuż, tuż. Dlatego połączę może to omawianie tej energii z nowiem, żeby już potem nie nagrywać kolejnego odcinka o samym nowiu. Panna, tak jak wspomniałam poprzednio, w poprzednim odcinku, jest znakiem bardzo praktycznym i takim konkretnym, stojącym mocno na dwóch nogach, znakiem ziemskim i zwraca nam uwagę na taką praktyczną stronę naszego życia. Co tak nam jest niezbędne, tak na 100% niezbędne, bez czego się możemy obejść. Pokazuje też na takie zabezpieczenie na przyszłość tego, co jakby w sposób taki też bardzo praktyczny <laughs> pomoże nam przetrwać jakieś tam ewentualnie ciężkie czasy, czyli taka świadomość tej przyszłości, że tam pewne rzeczy na pewno się w tej przyszłości będą działy, czyli na pewno będzie taki czas, w którym już nie urwiemy sobie jabłka z drzewa, tylko będziemy go musieli mieć w jakiś sposób zakonserwowane, schowane w spiżarni i tak dalej, i tak dalej. Tu takim przykładem się posłużyłam bardzo Takim prozaicznym, ale panna przewiduje to, że warunki się zmieniają i że trzeba się do tych warunków zawczasu przygotować. I z taką energią jesteśmy już od pełni. I teraz powolutku wchodząc jakby w energię księżycową, która mówi nam w tej chwili: pozbywaj się rzeczy niepotrzebnych. Pozbywaj się, bo czeka cię podróż, czeka cię nowy start, nowy początek. Więc teraz z tego wszystkiego, co nam ta panna zapobiegliwa podsuwała, musimy wybrać to nasze minimum. Czyli jesteśmy w takim stanie, kiedy musimy zostawić, możemy sobie tak wyobrazić, że zostawiamy wygodny dom, w którym wszystko jest zabezpieczone na wszelkie ewentualności, ale my wyruszamy w podróż i potrzebujemy zabrać rzeczy najbardziej niezbędne do naszej walizki i ma być tego tyle, żeby nam to nie przeszkadzało w podróży, a jednocześnie, żeby nas w tej podróży nie zaskoczyło nic, co by nas mogło zaskoczyć, tak? Więc bardzo ważny moment takiej analizy pod kątem bardzo praktycznym, ale też minimalistycznym. Czyli nie 10 par butów, tylko dwie, jedna na taką pogodę, drugie na taką pogodę. Nie suknie balowe, tylko praktyczne ubranie na ewentualnie zmiany temperatur, jakie mogą nastąpić. I w tym kontekście mamy przeglądnąć swoje plany, bo to o to chodzi. I teraz tak. Tak jak wspominałam wcześniej, mogliśmy sobie te plany oczywiście zrobić z nowym rokiem kalendarzowym, do czego zachęcałam, bo to też był dobry moment, ale teraz jest też taki moment korekty. Jest ten nowy rok astrologiczny i możemy wprowadzić korektę. Czy na pewno to, co żeśmy sobie ustalili wcześniej, jest dobrym planem? I teraz już jakby odnajdując swoje miejsce w poszczególnych cyklach Saturna, Jowisza, Słońca, roku numerologicznym, wiemy, gdzie idziemy, na co ten czas mamy przeznaczyć, na co najlepiej jest go przeznaczyć. I teraz robimy sobie taką fajną korektę Okej, wszystko już wiem, <laughs> wiem gdzie idę, wiem co chcę robić i teraz pod takim działaniem praktycznym, tak, będę sobie patrzeć i takim bardzo, bardzo minimalistycznym, bo jeżeli z tym przetrwam i z tym sobie pójdę dalej, to jeżeli mi się warunki poprawią, to nie będzie problemu jakby dołożyć. Ja często doświadczam <clears throat> takich stanów, kiedy przemieszczam się z jednego mieszkania do drugiego. Akurat mam tak w życiu obecnie, że <clears throat> mieszkam w dwóch krajach, w dwóch domach i co jakiś czas zmieniam to moje miejsce zamieszkania i muszę właśnie podejmować takie decyzje, że okej, teraz jadę <clears throat> do Polski na przykład i nie chcę zabierać stąd nie wiadomo ile rzeczy, a wiadomo, że jakby nie mam dwóch <laughs> kompletów, bo to byłoby za dużo, tak, pewne rzeczy by się przedawniały, więc po prostu muszę tu pozamykać pewne sprawy, zabrać ze sobą ten minimalny zestaw rzeczy, ubrań, kurtek, butów i tak dalej, i tak dalej. Wiem, co mnie czeka, wiem, że będzie teraz wiosna, lato i sobie chcę to wszystko gdzieś tam pozabierać i w ten sposób się przygotować do tej podróży. I szczerze Wam powiem, nie jest to dla mnie proste, bo no to jest taka moja pięta Achillesa, tak? Spakowanie się, odrzucenie, zostawienie, a może bym jeszcze wzięła to, a może to. Odkładam ten moment pakowania zawsze na ostatnią chwilę. Wiem, że muszę nad tym popracować i staram się to robić. I takie właśnie taka podjęcie decyzji, której już nie mogę cofnąć, bo jak sobie przypomnę, że coś mi zostawiłam tu albo tam, no to się raczej po to nie będę wracała. No jest to dla mnie jakaś tam nauka. No ale niekoniecznie trzeba mieć tak i tak drastycznie się przemieszczać. Jest to jakaś tam przenośnia. Ale doświadczamy czegoś takiego, na przykład wyjeżdżając na wczasy, prawda? Gdzieś, ja wiem, że też tak miałam, jadąc z trójką dzieci na jakiekolwiek wczasy, to trzeba było przewidzieć wszystko, tak? Co dla dzieci, co dla męża, co dla siebie, a jak będzie zimno, a jak będzie ciepło. <laughs> I co tam te dzieci będą chciały robić i co ja będę chciała robić. Więc to planowanie i to podejmowanie decyzji, no gdzieś tam już miałam wytrenowane wcześniej. <clears throat> No ale to jest taki To jest właśnie taka energia, która jest w tej chwili. Ona nam mówi, podejmij decyzję i już. I nie potrzebujesz, bo potem się okazuje, że rzeczywiście zapomnimy zabrać ze sobą pewne rzeczy, ale nagle się okazuje, że bez tych rzeczy też się da żyć, że wcale nie były takie niezbędne, tak? I więc takie trochę puszczanie z tego wszystkiego, co nas otacza. Pamiętacie, jak opowiadałam o tym tornadzie, które jest taką siłą przyciągającą do nas mnóstwo rzeczy i niekoniecznie potrzebnych. No a teraz idąc w stronę nowiu, jesteśmy w tym momencie, kiedy te rzeczy najmniej potrzebne właśnie od nas odpadają. No i jak sobie odpadną, to się okaże, że jest nam lżej i łatwiej i w ogóle tego nie potrzebowaliśmy. Tak. No i przyjdzie nów. Przyjdzie nów 1 kwietnia, nów w Baranie. I teraz jesteśmy już, zobaczcie, wyposażeni tak bardzo solidnie i ten nów mówi nam, no to ruszamy. Baran to jest zdobywca, odkrywca, podróżnik, ktoś, kto jest pełen takiej ciekawości świata, chce zobaczyć, co jest tam za tamtą górą i za tamtym lasem, i za tamtym zakrętem. I teraz właśnie tak się będziemy czuli. Będziemy mieć tą potrzebę zdobywania nowego. Jeśli nie na planie fizycznym, chociaż ciągnie nas na wiosnę zawsze do jakichś spacerów dalszych, a może inną trasą, a może tu, może tam. To na planie takim mentalnym to może być zdobywanie nowych umiejętności, nowej wiedzy, poszukiwań. Generalnie poszukujemy, odkrywamy i dlatego nie ciągniemy ze sobą całego domu na kółkach, tylko to, co mamy w jukach, zapakowane w plecaku, to nam wystarcza. I tak samo jest właśnie z wiedzą, żebyśmy umieli w tym momencie jakby pozostawić nadmiary rzeczy, które Nie mówię, że są złe, tylko żeby coś nowego odkryć, usłyszeć, zrozumieć, czasem trzeba zrobić sobie z głowy taką tabulę rasę, tak, że niezapisaną tablicę. Bo jeżeli ciągle będziemy wychodzić, to jest taki dość egoistyczny punkt widzenia i często jest ciężko go opuścić, ale jeżeli będziemy wychodzić z takiego założenia, że ja to już wiem i wiem lepiej, to nie umiemy słuchać. A tutaj akurat w Szwajcarii, gdzie w tej chwili mieszkam, jest takie <laughs> powiedzenie, że od najgłupszego cielaka możesz się czegoś jeszcze nauczyć. A propos tych krów, które oni tutaj, pięknych zresztą, przecudne są te krowy, jestem w nich absolutnie zakochana, które oni tutaj hodują. Więc od najgłupszego cielaka można się czegoś nauczyć, ale trzeba być otwartym na wiedzę, na to, że coś jeszcze do mnie może przyjść. Jak to mówią, do pełnego już się niczego nie doleje, do pełnego dzbana. I to jest właśnie taki moment, żeby troszkę z tego dzbana, tej naszej wiedzy, tej naszej mądrości, jak to już nam ego powie, że my już jesteśmy tacy mądrzy, że już nic nie musimy wiedzieć i niczego już nie musimy słuchać, no to sobie powiedzmy nie, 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 teraz to właśnie jest czas, kiedy ja chcę jeszcze, świat jest pełen wiedzy, pełen mądrych ludzi, poza tym świat się zmienia. I to jest też taka przywara wieku, kiedy my nie chcemy, mówię teraz o sobie i o moich rówieśnikach, kiedy <clears throat> czujemy się już jak stare, mądre makówki, wszystko już wiemy, możemy tylko innym doradzać, ale nie bierzemy pod uwagę jednej rzeczy, że świat się zmienia. Świat się zmienia. Nauka, którą myśmy zdobywali w szkole, to już czasami jest archaiczna i dopiero młodzi ludzie nam pokazują tak inny punkt widzenia, ponieważ warunki się zmieniły, więc można na coś popatrzeć inaczej. W naszych czasach, w naszej młodości po prostu patrzyliśmy inaczej, bo staliśmy w takim miejscu, z którego tak to było wszystko widać. To tylko niektóre osoby, i to wybitne osoby, jak to mówią, wyprzedzają epokę <clears throat> i widzą rzeczy dalej. Przeważnie większość z nas po prostu patrzy tak, jak wszyscy, tak? Stoimy w tym miejscu, jest Taka wiedza, którą my zdobywamy w jakiś sposób, tak? A potem wchodzimy w taki moment, kiedy <clears throat> przestajemy się uczyć, no bazujemy na tym, czego żeśmy się nauczyli, budujemy to wszystko, co sobie tam mamy w tym życiu wybudować. I oprócz ludzi, którzy się stricte zajmują nauką i którzy są jakby w tym nurcie tych zmian, większość bazuje na tym, co już wie i tak już nam zostaje. Potem to już obrasta takim mitem, że ja tam już swoje wiem, ja tam się już swojego nauczyłam i nie otwieramy się na nowe. Potem to nas irytują w ogóle młodzi, bo uważamy, że jak oni są mądrzy, to my musimy być głupi. Ale pamiętajmy, że to jest nasze. To jest nasza bajka. To my tak myślimy o sobie, a wkładamy to w głowy innych osób. Więc szanujmy siebie, <laughs> swoją wiedzę i swoją mądrość, ale nie zamykajmy się na to, co nowego niesie świat, jakie są nowe odkrycia, jakie są nowe spojrzenia i że to można jeszcze coś od tego nawet najgłupszego cielaka jednak się nauczyć. Więc to taki czas. Taki czas nowiu w baranie, poszukiwań nowych rzeczy. I ja proponuję, żebyśmy sobie coś zupełnie nowego wpisali jako punkt numer 1. O, to może być oczywiście w kontekście tych naszych planów, ale coś zupełnie nowego, coś odkrywczego, coś, do czego żeśmy się jeszcze nie mieli czasu przekonać, albo żeśmy w ogóle o tym nie wiedzieli, że coś takiego jest, tak? Spróbujmy. Spróbujmy jak smak. Nie wiem, może być nawet, może spróbujmy jakiejś nowej potrawy, takiej, sięgnijmy po jakiś owoc czy warzywo, którego do tej pory żeśmy nie dotykali, bo nie wiem, co to jest, czy co to. Zaryzykuj, spróbuj. Zobacz, czy ci będzie smakować, a może nie będzie smakować. Tak? Zrób coś absolutnie dla siebie innego. Zmień te swoje codzienne tory, codzienne rutyny. Na troszeczkę. Spokojnie. Na pewno, jeżeli jesteś wodnikiem, pójdziesz jak w dym, zrobisz to na pewno. Jeżeli jesteś baranem, tym bardziej. Zachowawcze bardziej takie znaki ziemskie, tutaj bym <laughs> powiedziała, czy wodne, to tak się nie wyrywają do tych zmian, bo czują się bezpiecznie przy tym starym, ale spróbujcie. Spróbujcie i na tym nowiu postanowić sobie, że wchodzę w coś zupełnie nowego. Może być na krótko, na parę dni.
I zobaczcie, jak to smakuje. Jak smakuje świat z innego punktu widzenia. I wracając do naszych planów, siadamy nad kartką i robimy sobie właśnie taki ogląd tego naszego całego planu pod kątem właśnie nowinek wprowadzanych tam, pod kątem okrawania tego wszystkiego z nadmiaru rzeczy, z nadmiaru, jeśli tam jest dużo założeń, tak, obrośnięte jest to dużą ilością punktów. Zobaczmy, który z tych punktów jest najsłabiej, najmniej potrzebny, który się tam najsłabiej trzyma. I spróbujmy w tą stronę podziałać. To trzymam kciuki za nas wszystkich i pochwalę się Wam następnym razem, co ja takiego zrobiłam u siebie i za jaką nowinkę się zabrałam. Życzę nam wszystkim miłego nowiu, odkrywczego i pamiętajmy, że na nowiu jest dobrze zrobić sobie oczyszczanie, post, coś, co nas odświeży i przygotuje do nowej drogi. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do widzenia.